Festiwal Arlekinada po raz pierwszy odbył się w 2003 roku, a już od trzeciej edycji ma zasięg ogólnopolski. Jury nagrodziło drugą nagrodą Teatr Trupa za spektakl Zabawa w reżyserii pani Jolanty Tomasiewicz.
Chciałabym powiedzieć o tym chyba największym sukcesie, bo zespołowym jednak, czyli drugiej nagrodzie zespołowej dla Teatru Trupa od jury profesjonalnego i pierwszej nagrodzie od młodzieży, od jury młodzieżowego i nie wiem, która mnie bardziej cieszy tak naprawdę. Obie nagrody wspaniałe, także brawa dla wszystkich aktorów Teatru Trupa.
Teatr Chili otrzymał nagrody za scenografię w spektaklu Las Bukowy w reżyserii pani Dominiki Trykacz.
Jestem dumna z grupy i dziewczyny też są szczęśliwe, że zostały docenione, bo jest to festiwal ogólnopolski, więc to jest duże wyróżnienie.
Nagroda dla najlepszego aktora 20. Ogólnopolskiego Festiwalu Małych Form Teatralnych Arlekinada 2023 trafiła do Mikołaja Lipskiego z Teatru Trupa,
Jury wybrało mnie na najlepszego męskiego aktora Arlekinady i szczerze powiedziawszy nie spodziewałem się takiego efektu.
a wyróżnienia aktorskie do jego kolegów.